W tym wideo wyjaśniam Ci, jak filozofia i polityka są ze sobą powiązane. Przyjrzymy się, jak różne idee filozoficzne wpływają na myślenie polityczne. Filozofia to zajmowanie się podstawowymi pytaniami o życie, wiedzę i prawdę. Zajmuje się tym, jak rozumiemy świat i co możemy o sobie wiedzieć. Filozofowie często próbowali znaleźć odpowiedzi na trudne pytania, które od wieków absorbują ludzi. W filozofii chodzi o myślenie, kwestionowanie i rozważanie możliwych rozwiązań. Polityka dotyczy kształtowania i organizacji społeczeństw. Obejmuje wszystkie działania związane z podziałem władzy i decyzjami na rzecz dobra wspólnego. Decyzje polityczne dotyczą wszystkich aspektów życia, od edukacji po gospodarkę. Polityka jest więc ważną częścią życia wspólnoty. Filozofia pomaga nam lepiej rozumieć kwestie polityczne. Dostarcza nam koncepcji i teorii, które możemy wykorzystać do rozwijania idei politycznych. Wiele systemów politycznych i ideologii opiera się na filozoficznych teoriach dotyczących sprawiedliwości, wolności i praw. Bez filozofii wiele decyzji politycznych byłoby trudnych do wyjaśnienia i uzasadnienia. Demokracja to forma rządów, w której obywatele mogą uczestniczyć w podejmowaniu decyzji. Filozofia dostarczyła wiele pomysłów wyjaśniających, dlaczego demokracja jest ważna. Filozofowie tacy jak Arystoteles czy John Locke badali, jak władza może być sprawiedliwie rozdzielona. Filozofia pokazuje, jak demokracja może pomóc ludziom chronić ich prawa i prowadzić dobre życie. Sprawiedliwość jest centralnym pojęciem w filozofii politycznej. Chodzi o to, jak uczciwie i równo prawa i obowiązki są podzielone w społeczeństwie. Filozofowie opracowali różne koncepcje sprawiedliwości, na przykład ideę równości szans. Te idee są ważne, aby podejmować decyzje polityczne, które są sprawiedliwe dla wszystkich ludzi. Wolność to kolejny ważny temat w filozofii politycznej. Istnieje wiele rodzajów wolności, na przykład wolność osobista lub wolność polityczna. W systemach politycznych ważne jest, aby wolność ludzi była chroniona. Filozofowie często zastanawiali się, ile wolności państwo powinno dopuszczać i ile kontroli jest konieczne. W polityce zawsze chodzi też o władzę i odpowiedzialność z nią związaną. Filozofia pomaga nam zrozumieć, jak władza może być sprawiedliwie wykorzystywana i jakie ma moralne granice. Wielu filozofów dyskutowało, jak rządzący powinni stosować swoją władzę, aby wspierać dobro społeczeństwa. Władza bez odpowiedzialności może prowadzić do niesprawiedliwości, dlatego ważne jest, aby ją właściwie wykorzystywać.
Państwo ma zadanie zapewnić dobro wspólne i dbać o to, by potrzeby wszystkich ludzi były uwzględniane. Filozofia polityczna bada, co oznacza dobro wspólne i jak można je osiągnąć. Filozofowie tacy jak Thomas Hobbes i Jean-Jacques Rousseau opracowali różne modele państwa. Ich teorie pomagają nam zrozumieć, jak powinny być organizowane państwa, aby sprzyjać dobru społeczeństwa. Prawa człowieka to podstawowe prawa przysługujące każdemu człowiekowi, bez względu na pochodzenie czy wyznanie. Filozofia polityczna odgrywa ważną rolę w definiowaniu i ochronie tych praw. Pomaga nam zrozumieć, dlaczego prawa człowieka są niezbędne i jak można je zabezpieczyć w systemach politycznych. Filozoficzne idee dotyczące praw człowieka często wpływają na ustawodawstwo i decyzje polityczne na całym świecie.